Mini Cooper, dwa tysiące szesnasty rocznik, jeden pięć, trzy cylinderki, benzynka, B trzydzieści osiem silnik. Jeśli dobrze sprawdziłem, to ma to chyba sto trzydzieści sześć koni, um, sto siedemdziesiąt cztery tysiące trzysta osiem kilometrów na blacie. Myślę, że autentyczny. I co zwróciło moją uwagę, jak zamykam drzwi w tym samochodzie, to posłuchajcie, jak w jakimś furgonie, jak tutaj normalnie rezonuje dach. <laughs> Masakra. Jak w jakimś dostawczaku. Jeszcze raz. No. Dobra, przemilczmy to. A jak to wygląda pod maską? No, ućkane tutaj, mimo tego, że trzy cylinderki, ale to jest malutkie autko. Tutaj jest zbiorniczek płynu hamulcowego, jakby ktoś był ciekaw. No i kurde, wszystko pod górkę. Widzę, że rozrząd jest przy skrzyni biegów z tyłu. Nie mogli zrobić tu z przodu w tym silniku, kurde, ułatwić robotę. Nie, to musiało być z tyłu. Poza tym podczas jazdy to ma to buta niesamowitego. No leciutki samochód. Nie czuć podczas jazdy, że to są trzy cylindry. Jaką ma śmieszną osłonę paska klinowego. No. Dobra. Jak to wygląda od spodu? Oczywiście zabudowane całe, więc za dużo nie pokażę. Ale tak tyle o ile. Całe zabudowane, więc chyba cicho jest dosyć w tym aucie. Tam za dużo nim nie jechałem, ale względnie cichutko było. No. Sworzeń wprasowywany chyba tak. Chyba tak, jak mi się dobrze wydaje, to wprasowywany. Piasta przykręcana na cztery śrubki. Widzę to dobrze, że nie trzeba wyprasowywać tej zwrotnicy. Tylko łożyska, tylko całą piastę zmieniamy, akurat tak wolę. Prościej, wiadomo. Prościutkie zawieszenie. Tulejki te tylne widać pełne. No to powinno być wieczne praktycznie. Nastawione na taką twardość. W takim razie ala sportowe autko. Sztywne na pewno. Tu jest ciekawostka. Rozrusznik jest tu na wierzchu. Kurde, jaki piękny dostęp do rozrusznika. Normalnie na wierzchu, na dole rozrusznik. Jak tam zajrzymy przez tą wnękę, od razu widzimy, że za turbiną mamy od razu przykręconą bułę. To nie jest chyba G P F, to jest chyba zwykły katalizator. Chociaż nie jestem przekonany, ale chyba zwykły katalizator.
Widzę, że aluminiowy blok. Tak to suchutko. No, ta końcówka kierownicza potężna. Kurde, taka gruba, jakby to do jakiegoś busa było. No tak, wszystko zabudowane, tak jak mówiłem. Taka, znaczy no w sumie jeden pięć pojemność, to też nie jest tak najmniej, to nie jeden zero. Trzy cylinderki, więc no rura dosyć gruba. Dosyć gruba ta rura. O, tu jest ciekawostka. Mini, teoretycznie samochód pochodzący z Anglii, robiony przez Niemców. Yy, wydech Czech Republik, a tylne amortyzatory, jak patrzyłem, B M W Made in Poland. Także taka kooperacja. Jakąś tam konserwację tutaj widać nawet całkiem, całkiem na tych elementach. No jak na dwa tysiące szesnasty rok to ma ile już? siedem lat, bez ma siódmy rok mu idzie, no to ta rura tu ładnie wygląda, kurczę. Nawet ładnie. Tył tutaj też na razie nie widać jakichś rdzawych zbytnio nalotów, tam tylko na łebkach śrub od piasty, ale to, to jest nic. Zwykłe zaciski. Nie wiem, nie patrzyłem, tu jest chyba mechaniczny, ręczny, bo nie ma żadnego silnika tam w głębi. Chyba nie, nie, nie patrzyłem, czy wajchę tu ma, czy nie ma. Koleżanki auto. No tutaj tego, tej konserwacji pod tymi plastikami widzę wszędzie, wszędzie wystaje ta konserwacja. No to ładnie nawet to. Tam wszędzie widać konserwację fabryczną. No proszę, ile tam tego widać. Całkiem, całkiem. No trzyma się to kupy. Patrzymy, jak tam wydech. Czy ładnie, czy nieładnie, nie widzę. Potem zobaczę na filmiku. Czy nie okopcony. sto siedemdziesiąt pięć tysięcy, trzy cylinderki w benzynce. Wyżyłowany dosyć silniczek. No. Także tu za więcej, za wiele nie ma. O, te do podnoszenia podstawki jak w Oplu Vectrze. Tudzież Signum C. Tudzież Fiacie Croma lub Saabie dziewięć trzy.
No, także tak to wygląda. No, saneczki nie mają żadnych rdzawych nalotów. Tutaj delikatnie się zaczyna, ale to, to, to jest nic. No ładnie to wygląda. Ładnie, nie powiem. Ciekawe tylko dopóki się coś nie zacznie dziać przy tym silniku. Dobra, to tyle. Pozdrawiam.